Witam w ten piękny poniedziałek. U nas jest ładnie, słoneczko w Darlington. W tej chwili trochę chmurki zaszły. Jestem w lesie, ale ze względu na wiatr, który jednak, no, odgłosy dochodzą z miasta obocznego. Będą trochę, ale no cóż, będziemy tutaj w lesie. Wejdę głębiej do lasu. Może będzie mniej nam przeszkadzało. Wczoraj byłem w Banbury. To jest Oxfordshire. I tam miałem 2,5 godziny taki wykład. Chociaż wątpię, żeby to nazwać wykładem, ale mówiłem o tym, co robię, o tym, jak ten świat działa. Przez 2,5 godziny między innymi mówiłem o wodzie. Przywiozłem 15 buteleczek i się okazało wiele, wiele za mało. A jakbym przywiózł 50, to by i tak wszystko poszło. I muszę wam powiedzieć, że dzień wczoraj miałem niesamowity, piękny. Atmosfera, energia, która tam była, była naprawdę coś cudownego. Piękne to było. To było coś wow. Jak tylko ludzie zaczęli się gromadzić, to od razu można było wyczuć, że to jest kompletnie inny rodzaj ludzi. Ta energia jest niesamowita. I to się czuje, to jest piękne. Ale dzisiaj film z tego z Banbury będzie na moim kanale. W tej chwili ja już wrzuciłem to na Google Drive, wysłałem linki, także mam nadzieję, że Maciek to <laughs> zrobi w kilka dni, chociaż tego jest trochę. No zobaczymy. O czym dzisiaj? Dzisiaj chciałem wam powiedzieć krótko na temat, bo ja to już miałem kilka dni temu podać, nagrać bardzo ważną rzecz. Wiecie, że ja oglądam różne kanały. Chodzi mi o informację z kanału Wglądy Duchowe od Doroty. Ja się z nią w pełni zgadzam i nie jestem zwolennikiem żadnych medytacji grupowych. No chyba że kilka osób I my wszyscy się znamy, mamy do siebie zaufanie. Ja nie prowadzę żadnych, staram się nie prowadzić. Chociaż będę to robił na przykład na warsztatach w Londynie, ale to będę ja robił z tymi ludźmi i to będzie nasza medytacja. I to nie będzie przy pomocy internetu i tak dalej. Ja mam taką niechęć przed takimi medytacjami. Nutka! Ej! Ona już tu się tarza. To jest pies myśliwski. Nutka! Takie medytacje grupowe w zdecydowanej większości są przechwytywana energia i to idzie nie tam, gdzie my chcemy. Nie czuję kompletnie tych medytacji. To znaczy mi chodzi o uczestniczenie w takich medytacjach organizowanych przez ludzi w jakimś tam celu. Jestem zwolennikiem, że każdy, jeżeli mamy jakiś wspólny cel, to po prostu każdy robi sam. Nie łączy się z ludźmi nieznanymi, gdyż my nie znamy. Ci ludzie mogą mieć oczywiście dobre intencje, wszystko jest ok, ale my nie wiemy, kto za tym stoi, kto się podłączy i przejmie tę energię. Ja już widziałem podczas takich medytacji, jak energia ucieka w bok. To wcale nie jest takie prosto tę energię wyprostować. I to jest moje zdanie. Ja nie uczestniczę i nie będę uczestniczył w takich zbiorowych medytacjach. Ale tam padła taka propozycja jednego ze słuchaczy, który podał propozycję, że my możemy coś zrobić sami, żeby wspomóc nas wszystkich w likwidacji tej kopuły, która jest nad nami, gdyż w tej chwili to jest odbudowane przez Plejadian i sztuczną inteligencję. Jest tworzona nowa kopuła, bo ta się rozpada. Ale co my możemy zrobić? My mamy na to wpływ. I tak jak propozycja była, żeby prosić źródło i wysyłać światło rozpuszczające właśnie tą kopułę nową, właśnie kopułę, która jest nad nami, obojętnie czy ta stara, czy nowa, ale kopułę, która jest nad nami. I to prosić źródło to. Nie nasza energia, nie naszym światłem, tylko prosić źródło. To jest, też dajemy znak źródłu, że my jesteśmy tym zainteresowani, gdyż zrozumcie jedno, że źródło patrzy na świat naszymi oczami. Nie obserwuje samo, tylko to, co my jako informację.